Hej, siemka, tutaj Szybek i witam was ponownie w serii, w której pokazuję wam pomysły na samochody. Dzisiaj kolejna porcja 5 wozów, które mam nadzieję, że wam się spodobają. No a oto i one. Pierwszy pomysł na samochód to druga wersja pick-upa. Ostatnio numer 5 był pick-upem, dzisiaj będzie to numer 1, ale znacznie mniejszy. No taki troszeczkę jakby taki transportowy samochodzik, nieduży, chociaż można też takim przecież jeździć po ulicy, postawić sobie go przy domku. Naprawdę łatwy do zrobienia, tak jak zresztą ostatnio. Pierwsza sztuka jest taka banalna. Jedynie co zasugeruję wam jeszcze włożyć tam jeden bloczek szkła, po to, żeby nie było widocznej tekstury szkła. Wtedy to wygląda, jakby serio było oszklone tylko z zewnątrz. Drugi samochodzik to taki już troszeczkę Cadillac, dosyć niski. Nie wiem, czy wszystkim się spodoba taki właśnie pomysł, bo strasznie duże przerwy ma tutaj i tutaj zresztą też. Sporo dywaników na nim leży, większość jest zrobiona z drewna, jedynie tu mamy pełne bloki wełny. W środku schodki, tutaj też jest schodek zwrócony tylko w tamtą stronę kładzony. I cóż tu można wiele powiedzieć. O, zamiast klikania, zamiast pisania dużych literek O, można też pisać 0, a to tam zobaczycie jeszcze. No i to w sumie tyle chyba zrobiłem przelot dookoła. Łatwa, myślę, konstrukcja, nie? Troszkę bardziej skomplikowana dla oka, ale równie łatwa co ten. Kolejny samochodzik to taki zwykły samochodzik, taki miejski sobie jeździ, o. Też bardzo łatwy do zrobienia. Całkiem inaczej wygląda niż poprzednie wersje. No dobra, może są pewne podobieństwa, na przykład ma 4 koła, hehe. Tak, no come on. Nie wiem, jak inaczej by to zrobić. Tutaj mamy paski dywaników. Troszeczkę to nam kształtuje maskę. Z tyłu, co prawda dywaników nie ma, ale jeżeli ktoś chce, to w sumie można by je dołożyć troszeczkę więcej tekstury i kształtu przede wszystkim, tak. Dzisiejszy numer 4 będzie bardzo duży. Ostatnio był bardziej skomplikowany taki ten pick-up. Tu jest troszeczkę mniej, to jest taka inna wersja, bo inaczej wygląda, jak sobie porównacie. Przede wszystkim więcej wełny, co troszeczkę może spodobać się bardziej niektórym. No i cóż mogę powiedzieć, tak, tu mamy dywaniki, tu jest blok żelaza, można wcisnąć jakiś inny, chociaż ten bardzo dobrze się sprawdza w tym miejscu. Tabliczki, ostatnio zresztą wam tłumaczyłem, jak to robić, tak, najpierw kładziemy tabliczkę albo ramkę, no i w ramkę potem musimy kliknąć blok, który chcemy umiejscowić. W jedną i drugą stronę działa, nieważne co pierwszy postawimy.
Przez środek tutaj przeprowadziłem sobie półpłytki kamienne i one biegną aż tutaj, tutaj jedynie taką literkę T tworzą. O. Do nich poprzyczepiałem sobie wszystkie te trapdory metalowe. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o takie trudne budownictwo. Tutaj też można sobie wypełnić dywanikiem, ale troszeczkę nam tekstury ubędzie, więc tego nie sugeruję robić. O. Antenkę ktoś chce, może dołożyć, czemu nie. Ostatnia wersja dobrze sprawdza się już na asfaltowej drodze. Jeżeli ktoś sobie zrobi na przykład wełnianą drogę czy jakąkolwiek inną, to ten samochód trochę lepiej wygląda niż na takim trawniczku. O, tu są zera, o których wspominałem. Troszeczkę bardziej przypominają żarówki, bo są takie przekreślone, tak? Na starych Cadillacach to tak zazwyczaj wyglądało, że ta lampka była taka paskowana. No, wiecie, taki mały detal, a można na to zwrócić uwagę. Samochód dlaczego lepiej wygląda na jezdni? No, na tym zielonym jakoś tak dziwnie troszeczkę. Tam troszeczkę bardziej się zlewa z teksturą podłoża i lepiej to wygląda. Cóż mogę o nim powiedzieć? Tu wszędzie zastosowałem schodki, chociaż tutaj mogą być również półpłytki, wtedy nie będziecie mieli tego klocka w tym miejscu. Może będzie nawet to lepiej wyglądać, ja jednak zrobiłem w ten sposób. Co prawda koła i ten bok się nam zlewa, bo i samochód jest czarny i koła mamy czarne, no ale co za problem włożyć jakiś inny kolorek, na przykład o, węgiel, czemu nie? Właśnie, włóżmy węgiel. Z węglem powiem wam szczerze, nawet lepiej to wygląda. Tak. Także mała poprawka, co prawda na wizji, ale mam nadzieję, że się nie pogniewacie. Jeżeli ktoś bardzo chce, może oczywiście zostawić wełnę, ale tak myślę będzie znacznie, znacznie lepiej. I to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobały te pomysły i doceniacie ten filmik, zostawcie adekwatną YouTube'ową ocenę, a jeżeli nie, to napiszcie, co było niefajne i należy to poprawić na raz następny. Z mojej strony jednak to już wszystko. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, no i cześć.